Witajcie w Muzeum Kawalerii w Grudziądzu. Polak do szabli się urodził i w tym muzeum mamy taki przekrój historii szabli polskiej, od szabli huzarskiej poprzez szable kawalerii polskiej, ale te pierwsze roku siedemnastego, kiedy już Polska była na horyzoncie, przepiękne szable, a również szable, które używaliśmy, a były na wyposażeniu wojsk zaborczych i sojuszników, bo to i francuska szabla kawalerii lekkiej, szable austriackie, czyli szabla wzoru tysiąc dziewięćset cztery, ta taka pięknie ozdobna z liśćmi akantu, szaszka dragońska, no i piękna nasza krechowiacka.